Era Wodnika. Oznaki, że masz wysokie wibracje. Kochani, wielu ludzi o wysokich wibracjach nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Jedną z oznak wysokich wibracji jest fakt, że przyciągacie dzieci i zwierzęta. Dzieci mają szósty zmysł, którego wielu dorosłych już nie używa. Dzięki temu potrafią one przeczytać energię ludzi. Zwierzęta też mają tę zdolność. Jeśli okaże się, że dzieci lub zwierzęta podchodzą do was i czują się przy was bezpiecznie, one czują światło w waszych wnętrzach. Koty są jednymi z najbardziej duchowych zwierząt na naszej planecie. Jeśli przyciągacie je do siebie, to dobry znak. Jeśli ludzie patrzą na was w miejscach publicznych, to może to być znak, że macie wysokie wibracje. Jeśli jesteś nieśmiały i zamknięty w sobie, to być może będziesz tym zaskoczony, ale uśmiechaj się i bądź miły, bo twoje światło świeci jasno. Jeszcze jednym znakiem waszych wysokich wibracji jest fakt, że często wam się zdarza, że rozmawiają z wami nieznajomi ludzie. Oni szczerze interesują się wami, opowiadają historię swojego życia. Przypadkowi ludzie są przyciągani przez wasze światło i odczuwają komfort w waszej obecności. Wasza energia jest podobna do silnych objęć. Toksyczni ludzie was nie lubią. Czasami ludzie w waszej obecności będą się zachowywać nieobliczalnie, kiedy utrzymujecie wysoką wibrację. Jeśli wy funkcjonujecie na częstotliwościach miłości i pokoju, a oni odczuwają strach i poczucie winy, to może być dla nich prowokujące, ale nie martwcie się i z niczyjego powodu nie tłumcie swojego światła. Gdy utrzymujecie wysokie wibracje, to możecie wejść do pokoju i poczuć zmianę energetyczną. Kiedy wchodzicie do miejsc publicznych, to możecie wyczuć, jeśli ktoś ma niższe wibracje, które nie rezonują z wami. Ta umiejętność jest jednym z powodów, dla których ludzie z wysokimi wibracjami preferują często pozostawanie wewnątrz siebie. Nosiciele światła często są bardzo empatyczni. Jeśli tak jest, to powinniście wiedzieć, że po prostu istniejąc, wykonujecie ogromną energetyczną pracę. Wielka wdzięczność dla Was za to, co czynicie w tym czasie transformacji i przebudzenia. Kontynuujcie świecenie swoim światłem. Wdzięczność Wam wszystkim.
A ja się śmieję, bo miałem dziś taką przygodę. Wszedłem do gospodarstwa, cztery psy biegają. Załatwiłem sprawę, zrobiłem zakupy. No i odchodząc, jeden wielki pies idzie do mnie z radością, a gospodarz zdziwiony mówi: panie, on mało do kogo podchodzi. Zdrowia wam wszystkim.